Co sądzisz o perfekcjonizmie? Miałem kiedyś taką fazę, jak miałem moją firmę software'ową w Austrii, to perfekcjonowałem, perfekcjonowałem moje oprogramowanie tak, że prawie nie zbankru-, o mało nie zbankrutowałem przy tym. I to nie jest dobrze. Oczywiście perfekcjonizm jest potrzebny wtedy, jak na przykład jesteś chirurgiem i kogoś operujesz, albo jesteś pilotem samolotu komunikacyjnego i lądujesz z dwustoma pasażerami na pokładzie. To ja jestem wtedy zwolennikiem perfekcjonizmu. Ale w pozostałych dziedzinach to bardzo często ten perfekcjonizm jest przeszkodą tak naprawdę. Na przykład w I T ja się na początku byłem, perfekcy-, perfekc-, byłem takim perfekcjonistą, ale potem siłą rzeczy nauczyłem się, że klienci byli szczęśliwi, jak program nie był perfekcyjny, ale był po prostu dobry. E, no to było okej. Potem się różne inne rzeczy działy i nagle stwierdziłem, że są klienci, którzy byli szczęśliwi, jak program ani nie był perfekcyjny, nawet nie był dobry, ale po prostu działał. I to jest bardzo ciekawa obserwacja. W bardzo wielu dziedzinach życia też tak jest, że mamy do czynienia z ludźmi, którzy w jakiś tam sposób nie są perfekcyjni, ale czasem są i to wystarczy.